Znalezienie w obecnych czasach sandaczy w jeziorze, posługując się dostępną elektroniką, nie stanowi dla wędkarza najmniejszego problemu. Wyzwaniem jest znalezienie tych samych ryb w momencie, kiedy żerują na najbliższej dostępnej stołówce. Jak spadł, jak chlasnął.
O.
Żeś przykotłował, panie. Panie Michale.
Jest duży.
Duży, duży?
Pa, tak? Nie?
Co ty gadasz? O, łokonek.
O Jezu.
Jaki okonek.
Jaki okonek.
I tak właśnie staliśmy na ośmiometrowej wodzie, na rozległym blacie, na którym leżakowała cała masa sandaczy. Niestety do brania było łatwiej sprowokować okonia lub szczupaka niż mętnookiego drapieżnika. Ale szczupak.
To szczupak?
No.
No miałem właśnie tam, a miałem właśnie powiedzieć, że możemy się spodziewać jakiegoś. Co?
No.
Co się dzieje?
Ale jak to jest, że on ten fluorokarbon jeszcze nie uciął?
Chyba nie. Na razie sobie poradzisz.
No, taki... No jak to tutaj jeszcze szczupaki. Zobacz, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Patrz. Domyślałem się, w którym miejscu znajdziemy żerujące ryby, ale na dowód popierający moją hipotezę musieliśmy poczekać do następnego dnia. W ogóle dzień dobry, bo się nie przywitałem. Dzisiaj pływam z kierownikiem. Tutaj jest kierownik.
Witam serdecznie.
Tak. Kierownik dzisiaj strasznie przeklina, nie wiem dlaczego. Stwierdziłem, że go zabiorę na taki wędkarski lunapark, bo taki tutaj znalazłem. Zatokę z fajnym kantem, gdzie jest cała masa szczupaków. A w tym czasie Michał, mój wspólnik, pływa z kogutkiem. Zobaczymy, jak tam sobie poradzą. Jestem bardzo ciekawy. A my co? Najpierw za szczupakami, a potem ruszymy za sandaczami. Idealnie ścięta jajecznica i gorąca poranna kawa to powody, dla których uwielbiam Maćka, kierownika firmy Fishing Tour. Mimo to muszę przyznać, że jestem bardzo pamiętliwy i postanowiłem dzisiaj docenić Maćka. Za to, że zabiera nas nad jakieś dziwne łowiska, że kieruje nas nad wody, gdzie nikt nie był, że zrobił z nas ekspedycję badawczą wysokiego ryzyka. No z drugiej strony nie możemy narzekać, bo przecież i tak jesteśmy bandą wariatów. Mimo to stwierdziłem, że od samego rana spuszczę mu siermiężny wpierdziel. Branie jest. Jest rybka.
Teraz zobaczymy, jaka to rybka. Ale chyba duża jakaś nie. No pokaż się, szczu- szczypaczku. No, tak jak zawsze. Tak jak zawsze. Szczupaczek. No, szkoda. Poczekaj. Szkoda, moi drodzy. Dzielnie służył tej sprawie. Niestety czas przejść na emeryturę. Do pudełka chwały cię schowamy.
Masz swoje pudełko chwały?
Był przypalany, spawany. Zobaczcie.
Ty wyobraź.
Masz rybę? O, kiedo. A to czym rzuciłeś?
Padła, kurwa mać, przepraszam.
Nie klnij, nie klnij.
Tym rzuciłem.
No to dobrze, rzucaj, rzucaj.
I nie była zła.
Bo z łapy tu też można łowić.
I nie była zła ta ryba.
O, o, no, a, jak się wpinał. Ha! Się wpinał, wpinał, się wpiął. No ja łowię bez kotwiczki, bo mi się nie chce w nich grzebać strasznie. Więc tych brań miałem z cztery teraz, a się piąte dopiero wcięło. Teraz wam szybko opowiem, jak mniej więcej wyglądało miejsce, w którym trollowaliśmy. Była to bardzo rozległa zatoka z łagodnym zejściem od brzegu od metra do dziesięciu metrów głębokości. Najbardziej wyraźny kant był między trzecim a czwartym metrem, przy którym gromadziła się drobnica. I właśnie dokładnie nad tym kantem prowadziliśmy swoje przynęty. Jest. Spadł. Heh, kurwa. No ale dobrze. O! Widzieliście, ale bierze, ale bierze. Przyspieszymy. No, pukniesz, pukniesz. Patrzcie. No, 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 jest. <laughs> Nie wierzę po prostu. O, uciekaj. Hopa, hopa, hopa. O, dziękujemy panu. No dziabaj, dziabaj. No dziabaj. O, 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 jest. Jest. Fajnie, wiecie co, bo jak nie ma tej dozbrojki, to on tak, raz puknie, nie skuje się, drugi raz puknie, nie skuje się i po, potem znowu poprawi, a się zapnie. No podjedź tu bliżej, tam się krępujesz, tak.
Do, dobrze jest światło.
O.
O.
No taki szczupak.
Już go większego nie zrobię, no.
Większego, no nie, już nie, no nie da rady go zrobić większego. Oczywiście. Ja tylko muszę wam jedną rzecz pokazać, aby nikt nie mówił, że kierownik jest ciućmak i nie umie łowić. Po prostu spójrzcie.
Nie no.
Ja łowię na taką przynętę, a kierownik łowi Na taką przynętę.
O, i brania miałem tu.
Tak. Więc jak kierownik strzeli rybę, to porządną.
No.
No ja tak po prostu dostosowałem wielkością do tych rybek, których jest tu najwięcej, aby się jak najwięcej na filmie działo, proste, tak? Ale na pewno jest tu szansa na zrobienie większego szczupaka.
A to już jest płytko, czy już głębiej?
No zero przecinek cztery, zero przecinek trzy. Więc już można wyciągać.
A, musimy się rozebrać tego wszystkiego. A tu może znajdź sandaczyki, ja ustawię to na kotwiczce.
Patrz.
Ja pierdzielę.
Niesamowite. Ty, na, na wodzie, na wodzie zero przecinek sześć metra. Na wodzie zero przecinek sześć metra. Co oni na tej wodzie robią? pięć metrów. Zaczyna się kancik. Masz? No, słuchajcie, kierownik ma na większą przynętę rybę.
No nie taką większą.
Nie na taką większą. Zaraz zobaczymy, co to. No i co to za pajkuś? Ładny.
O, no taki grzeczny jeszcze jest.
No, e, większy rybek. No, taki troszkę większy. Masz? No. Ale kiero spięty przy tych holach jest strasznie. Ho, ho, ho. Eee, eee, ale lepszy. Weź go, zabieraj, zabieraj go, kiero. Jest, jest, ale przykotłował. Wow. No jak chłopaki ogólnie?
Dobrze.
Dobrze?
Rób przeciwwagę.
Gitarka.
Biorą ryby?
Biorą.
I co nałowiliście?
Mamy schowane, nie pokażemy.
No bo opowiadaj, ale opowiadaj.
No ja miałem trzy szczupaki, dwa okonie.
O.
Aha, a sandacz jakieś?
Niestety.
Czyli mizeria sandaczowa dzisiaj.
Mizeria, no.
O.
O, dzisiaj tak.
Po dwóch godzinach męczenia szczupaków dorożką stwierdziliśmy, że popróbujemy łowić na kancie z ręki. Tym bardziej, że cały czas chodziło mi po głowie, że ten właśnie kant może być kluczem do sandaczowej zagadki. Potrzebowałem tylko dowodu. Pokaż bąbla. No przepiękny śledź.
No, makrel.
Ale przywalił. Pod samą tą łódką. Ale przykotłował. Szczupak, cholera. Kolego, bo to nie dla ciebie, to dla sandacza. No puszczaj. Hop. Grzeczny rybek. Szczupak. No fajny.
Ach! Kurna. Tak, znowu! Poprawił, poprawił, skubany poprawił. Ha! Co to? Następny szczupak. Kurna, ile ich tu jest? Ale przy, przy, o Jezu. Jest. Ach, spadł, cholera.
To kolor trafiłeś to.
Co?
Zielony?
Nie, to nie ma z tym nic wspólnego. To jest kwestia ruchu przynęty, a nie koloru. A, ściągnął. Ściągnął, ściągnął. Hmm. Nie, tam przy płot. Masz rybę? Co to?
Oj, na co to może być?
Pokaż go. O, malaczek. Ale się powiesił. Chłopa. Słuchajcie, płyniemy do chłopaków, bo Michał złowił życiówkę sandacza.
A jaką miał życiówkę tutaj sobie?
A ja nie wiem. Dobrze.
Czy jak przywalił, mówię ci?
Przywiążmy się.
Coś pięknego.
No. A! A, i widzę, normalnie na parzochy łowiłeś. Tak jak trzeba wszystko.
Tak. Tak. Tak czy siak życiówka.
Ty, on taki gruby był.
siedemdziesiąt. No ale tak życiówka moja. siedemdziesiąt ile?
siedemdziesiąt dwa chyba, albo... No. I co?
No siedemdziesiąt dwa.
Uśmiechnij się, kurda, taką rybę żeś złowił, uśmiechnij się.
Piękna, piękna.
Dobra. No i tu do wody ładnie, takich rybek nie jemy. Duże rybki wypuszczamy. No. Jaki zadowolony ten sandacz.
<laughs>
O, jaki szczęśliwy.
Idziesz?
Gdzie?
Kolega, dawaj.
No lepiej odpływaj, bo cię kącielik na kotlety zabierze.
Ja. O, ja.
O!
O.
Brawo! Żółwik.
Żółwik.
Tak jak podejrzewałem, większe sandacze podchodziły na kant podeżreć. Michał musiał się sporo nagimnastykować, aby wyciągnąć rybie płotkę dwunastkę z gardła. Od pełnego sukcesu i regularnego łowienia sandaczy dzielił nas jeszcze jeden mały szczegół. Ale jaki to szczegół, opowiem Wam w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, a to na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się na razie. Cześć!